Ostatniego dnia każdego miesiąca zasuń rolety lub firany, zanim pójdziesz spać. W środku nocy usłyszysz pukanie do twojego okna. Nie otwieraj oczu. Jeśli jesteś jednym z tych pechowców, usłyszysz dźwięk, jakby ktoś chodził po żwirze. To nie twój przyjaciel. Po prostu nie otwieraj oczu. Dźwięk będzie robić się głośniejszy, a pukanie szybsze i szybsze. Nie daj się pokonać ciekawości. Nie ruszaj się. To straci cierpliwość. Zacznie bębnić w twoje okno. Twoje okno zacznie się trząść, a hałasy będą robić się tylko głośniejsze. Zacznie walić w twoje okno i trząść szybami. Nie bój się, okno się nie rozbije, ale na miłość boską nie otwieraj oczu. Nieważne jak bardzo się boisz, nieważne jak bardzo chce ci się krzyczeć, udawaj, że nie słyszysz. Udawaj, że dalej śpisz. Po chwili hałas ustanie, ale to nieważne. Nie otwieraj oczu. Spróbuj zasnąć, jeśli możesz. Nie wstawaj, nie otwieraj oczu, dopóki słońce nie wstanie. Ci, którzy otworzyli oczy. Właściwie to nikt nie wie, co się stanie. Tłumaczenie Frost. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.